No cześć kochani, robimy tygodniówkę. A, miśki, czy ta kamera nie jest krzywo? Single może by i coś tutaj złapały nowego w tym tygodniu, ale siedzą i płaczą po jakiejś utraconej bratniej duszy, miłości, człowieczku, coś tam. Coś utracone nie ma. I siedzi singiel. Nie siedź w takim czymś, zacznij działać, znajdź romans, rób seks. Tak. Słuchajcie, może, powiem teraz brzydkie słowo, więc zatkajcie uszy, jak nie chcecie usłyszeć. Z dupy ktoś wam coś zaproponować. Coś. Koniec. Nie rozmawiaj z tym człowiekiem. Nawet już nie podnoś słucha. Aha, no teraz się już nie podnosi, słucha. Jezu. Ale wy jesteście w moim wieku, większość z was jest w moim wieku lub starsza. Dużo mniej jest osóbek młodszych ode mnie, które mogłyby nie rozumieć, co to znaczy podnieść słuchawkę. Tak się podnosiło. Tu była, tu był telefon, tu była, tam była słuchawka, tak się, tak się łapało, o tak cap i się tak, i się tak rozmawiało. No. A teraz podobno jak się zapytam młodego człowieka, jak rozmawia przez telefon, to pokaże tak. A myśmy tak rozmawiali. Jezu. Zwróćcie uwagę, zapytajcie, nie masz żony czasem, chłopaku? No to niby obrączki niby nie nosisz, ale nie ma tam dziś jakiejś babiny w krzakach u ciebie, kurde, pod domem. No w krzakach by jej może nie trzymał, no. Ym, Lovela Siczulisiu, internetowy podrywacz senior. Co to jest? Nie, nie musi być po czterdziestce. To tak dodałam, żeby było śmiesznie. Nie musi być. Kochani, ym, <laughs> oczywiście my wszyscy po czterdziestce się nie śmiejemy, ale na przykład dwudziestolatki leją teraz nas, no kurde. Ktoś kogoś może gdzieś podwozić, ale dlaczego nam to wychodzi? Co to ma, co to ma wspólnego z czym? Macie dwa auta i jedno y, auto gdzieś może będzie gdzieś oddane do jakiegoś serwisu czy co i druga osoba będzie musiała przez cały tydzień swojego związkowca wozić? Ale to to ja nie wiem, skąd ja to wymyśliłam. I pewnie do nikogo. Nie bierz... U, komuś się w pracy podoba człowiek. Do tego stopnia, że nie skupia się osoba na pracy, tylko skupia się na takim, na takiej kontemplacji, takim rozmarzeniu na temat człowieka, który się mu podoba w pracy. I co z tego wyniknie? No właśnie, nico. Czy praca służy do romansowania? Proszę mi pisać w komentarzach, miśki, już. Czy nie? No proszę, no ja słucham. Nie, nie wolno. Okej, wolno, ale nie, nie, to nie. Miśki, weźcie. Pogadanka do nikogo. Ale jak, jakie to jest powiedzenie? Że ktoś jest biedny jak Mysz pod miotłą? Nie. Cicho jak mysz. Jezu, nie pa... Jak mysz kościelna. Cicho jak mysz pod miotłą, ale biedny jak coś, coś kościelne. Jeju! Byli mężowie też potrafią tak chcieć ogołocić kobicinę z pieniędzy. A ile jest takich sytuacji, że baba ma kasę, a facet jest jak... No właśnie, jak co? Biedny jak co? Mysz kościelna, czy... bo pod miotłą siedzi cicho, nie? A w kościele jest biedny. Mysz. Biedna. Dobra. Z nowości przychodzi wracacz. Jaki nowy cieciuś. Jedna jest taka wredota, że to się w pale nie mieści. No po prostu nie wiem, co za babsko. A druga cierpi z tego powodu. Jest, jest taka bardziej uległa i tamta ją rani słowami. Mówi jej przykre rzeczy. Wredne babsko. Dziewczyny! Te, które jesteście królową kielichów. Kopać tamto! I tyle. No wiecie co? W pracy ktoś ma niby nie posypywać lwiaczka brokatem. Co to w ogóle za pomysł, żeby lwiaczek nie chciał brokatu? Pff. Sypać lwiaczka brokatem, co to w ogóle za jakaś rada dziwna. Miśki, weźcie, przestańcie. Żarty żartami, misiaczki, nie przejmujcie się mną. Ja mam głupawkę od wczoraj. Um, albo od przedwczoraj nawet. Co to jest? Rycerz. Aha! Wiecie, jak na przykład <clears throat> idziecie na spacer do parku, nie? I chodzą ludzie z psami. I idzie ktoś z takim y, owczarkiem berneńskim. Wielka taka, kurde, normalnie jak krowa wygląda. Przepiękny pies, ale takie to jest wielkie. Lezie taki dumny pies, albo jakiś tam inny, nie wiem kto tam, golden retriever, czy coś takiego, taki, w sensie z tych takich troszkę większych piesów. A tutaj nagle idzie z naprzeciwka taki piesek, który jest takiej wielkości i jak się rzuca na tego wielkiego psa. Jak, kurde, kłapie tymi, tą jadaczką, jak ujada, jak się wyrywa. No tamten pies, no to by go pacnął raz i by się skończyło. No. Chyba wiecie, co próbuję powiedzieć. Gdzieś coś ktoś powiedział na mój temat? Jak mnie tu zjedzą i skrytykują zaraz. Co? To my czekamy godzinę ponad na nasze czytanko, a ty nam tu mówisz, że ci się nie chce. Ty torebko. No, co to jest? A wyciągnę wam jeszcze ekstra kartę. Tylko nie mówcie innym znakom, dobra? Jezu. Ojeju. Podróż z kochankiem lub kochanką. O, <gasps> jaka podróż?